Cześć, ja dzisiaj Wam zaprezentuję plakaty z Violetty. Dobra, zaczynamy. Pierwszy to jest Martyna Stonesel oczywiście, czy tam jak to się wymawia, bo nie wiem. Stonesel? Jakoś tak sto, Stonesel. Dobra, przejdziemy dalej. Tu jest oczywiście nasz Tomas i Ludmiła. Um, tutaj są najlepsze przy psia psiuły Violetty. No i oczywiście nasza piękna Ludmi. A, o kim ja tutaj zapomniałam? No tak. O, Diego. No właśnie, no to właśnie to są te plakaty. Wiem, mam ich trochę mało, te plakaty są z gazet Fun Club, Bravo Girl. I chyba jeszcze Bravo. Jak macie pytania, nie wiem, jaki to magazyn, jakie w ogóle jakieś pytania dotyczące moich filmików, no to zapraszam Was pod tym filmikiem do napisania komentarza. Na przykład jak, gdzie to kupiłaś, jaka jest numer gazety, takie ten, takie ten, ile ten, no i w ogóle, za ile to zapłaciłaś, takie te fajne tam. No dobra, no to ja kończę z Wami. Bardzo dziękuję za oglądanie. No i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych odcinkach. Mam nadzieję taką. Dobra, no to do zobaczenia w następnych odcinkach. Oczywiście Violetty. A właśnie tutaj jakieś jeszcze plakaty mam. Ale to nie z Violetty. Pa, pa. Żegna się z Wami Diego.